Czy myślał pan kiedyś, żeby zmierzyć się i zweryfikować na plus czy na minus tę pewną legendę, która krąży po części środowiska, mianowicie, że Donald Tusk to już na pewno jest niemieckim agentem?
No jeśli chodzi o przeszłość, no bo taki był argument, że wszystko się zaczęło w PRL-u i że w materiałach po byłej Stasi, w tym po wywiadzie NRD-owskim albo w grupie operacyjnej Warschau znajdują się jakieś materiały świadczące o tym, że Donald Tusk współpracował z NRD-owskimi tajnymi służbami.
Mhm.
Później jest jeszcze historia kolegi, agenta Stasi, który przyjechał na jakiś staż na Politechnice Gdańskiej i Donald jest z nim na zdjęciach, więc na pewno ten agent Stasi, nie wiem, zwerbował albo wystawił do werbunku Donalda Tuska. No i ja sobie, wie pan, zadałem ten trud, bo jestem niedoszłym, mam nadzieję, że kiedyś będę doszłym biografem Donalda Tuska, bo to jest postać fascynująca. Teraz z różnych przyczyn nie mogę jakby swojego dzieła kontynuować.
No, może pan prowadzić rozmowę z bliska o Lechii Gdańsk. No zawsze bezpośrednie dojście.
No tak, no to interesujące, ale chcę panu powiedzieć poważnie, że w sensie historycznym, zarówno w polskich archiwach, jak i w niemieckich archiwach, nawet niedawno jeszcze prowadziłem korespondencję z tamtejszymi archiwami i dostałem po prostu materiały związane z Donaldem Tuskiem.
Mhm.
Robiłem po prostu szerokie kwerendy, nic takiego no, z tych dokumentów nie wynika. Donald Tusk się pojawia, ale jako osoba, która jest kontaktem ludzi, którzy znaleźli się w zainteresowaniu służb NRD-owskich, ale nie jest na jakimkolwiek etapie kwalifikowany jako źródło, agent, współpracownik, kandydat na agenta niemieckich służb. To jest po prostu bzdura. Natomiast niewątpliwie, a to jest już inny obszar dyskusji, jest to polityk o orientacji proniemieckiej w rozumieniu takim, bym powiedział, postrzegania polityki europejskiej, roli Niemiec w Europie. Nawet ten straszny reset, któremu poświęciłem ileś lat swojego życia, jest przecież odbiciem jego proniemieckości. Donald Tusk nie jest prorosyjski dlatego, że, nie wiem, podoba mu się kultura rosyjska, jedzenie rosyjskie albo Władimir Putin, chociaż jakby starał się go polubić, tak myślę, uwierzyć mu na pewno. Tylko dlatego, że to była funkcja polityki proniemieckiej.